Datury dzisiaj w całej okazałości, 28 października. Wycięte trawy, które okalały datury. Przy daturach liście dolne zostały troszeczkę podgolone, podcięte. Wyglądają teraz jak drzewka. No i prezentują się w całej okazałości. Póki jeszcze mrozu nie ma, żadnego przymrozka, to one cudnie kwitną. Z tej strony jeszcze trawy zostały, ale to na któryś dzień. A pięknie rozkwitły, duże. Oko cieszy.